Za osiem i pół minuty dziewiąta. Mamy środę, proszę pana. Nie wiem, czy
Dzień dobry. No to może pan ma środę, ja kończę wtorek, wie pan cały czas. Niedawno skończyliśmy koncert z kolegami w Wejherowie, samochodzik w drogę. Przyjeżdżałem koło trójki, to mówię, wpadnę do pana, ale długo nie będę siedział, bo żona z kolacją czeka.
A, to proszę, bardzo nam miło. <laughs> Dobrze.
Ur, ury, urywki, urywki z rozrywki.
Rozumiem, że zaraz po kolacji się pan ogoli ładnie.
No tak, i do roboty.
I do roboty. Filip Jaślar.
Dzień dobry państwu.
Dzień dobry panu. Dobry wieczór, przepraszam.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Taki fragment serenady Mała Nocna Muzyka. Na dobry wieczór. Szanowni Państwo, podczas mojej długiej i mozolnej edukacji muzycznej nie zdobyłem niestety uprawnień z zakresu instrumentoznawstwa. Mimo to pozwolę sobie przekroczyć nieco moje kompetencje, nie ja pierwszy, nie ostatni, i opowiedzieć dziś Państwu o instrumencie, który nosi nazwę flet. Wykład poprzedzę krótkim przykładem literatury fletowej. Flet obok instrumentów perkusyjnych jest najstarszym instrumentem na świecie, czego dowodzą wyniki badań archeologicznych. W roku dwa tysiące czwartym w jaskini Geisenklösterli w okolicach Ulm odnaleziono flet o długości dziewiętnastu centymetrów z trzema otworami wykonany z kła mamuta. Naukowcy określili wiek eksponatu na trzydzieści cztery tysiące lat. Zastrzegli, że mogą się mylić o nie więcej niż cztery tysiące lat. Iście chirurgiczna precyzja. W tej samej jaskini Geisenklösterli w okolicach Ulm odnaleziono dwa flety z łabędzich kości datowane na trzydzieści sześć tysięcy lat. Tutaj naukowcy nie mieli żadnych wątpliwości. Podejrzewam, że trzydzieści sześć tysięcy lat temu w jaskini Geisenklösterli w okolicach Ulm odbywały się próby pierwszego pierwotnego kwartetu fletowego. Jutro wybieram się właśnie do jaskini Geisenklösterli w okolice Ulm, aby odkopać brakujący czwarty instrument. Podejrzewam, że będzie to flet piccolo wykonany z zęba mądrości żony szefa plemienia. Najstarszy flet poprzeczny, datowany na czterysta trzydzieści trzy lata przed naszą erą, znaleziono w Chinach, w okolicach miasta Suizhou, w jaskini oczywiście Geisenklösterli. Flet jest instrumentem z grupy aerofonów wargowych. To pusta w środku rurka z otworami. Rozróżniamy flety proste, bardzo często używane jako pomoc dydaktyczna podczas lekcji muzyki. Któż z nas nie grał na flecie prostym? Ja nie grałem. Pan grał kiedyś, panie redaktorze? No właśnie.
Jezu, uderza pan w czuły punkt, bo... A, nieważne.
To pan później opowie nam. W każdym razie to bardzo popularny instrument. I flety poprzeczne. Któż z nas nie grał na flecie poprzecznym? Stanisław August Poniatowski grał, ale większość z nas nie grała. Mimo że każdy z państwa bez problemu wydobędzie dźwięk z fletu poprzecznego. Z oboju nie, z trąbki też nie. A z fletu?
Jeśli grali Państwo kiedyś na butelce, a któż z nas nie grał na butelce, znaczy nie w butelkę, tylko na butelce, więc jeśli grali Państwo kiedyś na butelce, bez problemu wydobędą Państwo dźwięk z fletu. Pozostaje tylko opanowanie klapowania, czyli uzyskiwania dźwięków o określonych wysokościach, ale to kwestia dziesięciu lat ćwiczeń. No, mogę się mylić o jakieś pięć sześć lat.
Filip Jaślar, bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Jaki plan na, jaki plan na dziś?
Golę się, jem śniadanie i idę spać.
No i tak. <laughs> Wszystkiego, do, wszystkiego dobrego.
I kłaniam się Państwu.
Bardzo dziękujemy, zapraszamy za tydzień. Jak pan będzie jeszcze kończył wtorek, być może tak to tak będzie?
Tak, tak, będę. Mhm.
Za cztery i pół minuty dziewiąta my mówimy do usłyszenia. Elżbieta Malinowska, Roma Leszczyńska i Marcin Łukawski. Szczególne pozdrowienia dla pani Mirki, bo przed nią ważny dzień. Trzymamy kciuki.
Środa przed panią Mirką.
Środa, ważna wizyta. Trzymamy kciuki, wszystko będzie dobrze, pani Mirko.